Serce nie sługa, może odmówić posłuszeństwa. Bądź rozsądny, pokochaj zabawę bez alkoholu. Kochaj swoje serce dla zdrowia.
Znasz ją na pewno. Nigdy cię nie zawiodła. Dzięki tobie jest numerem jeden i ma już miliony fanek w Polsce. Najlepsza ochrona i pielęgnacja antyperspirantu Nivea. Przez cały dzień, każdego dnia. Sięgnij po antyperspiranty Nivea. Numer jeden w Polsce.
Lubię, jak jesteśmy razem. Jak tata nam pomaga, a mama wie, co lubimy najbardziej. Dużo sosu.
Winiary. Sos pieczeniowy ze śliwką.
Łączy smakiem.
Każdy je ma. Słowa są wszędzie. Gotowe do gry. Scrabble. A jakie są twoje słowa? Nauka angielskich słówek dla dzieci z My First Scrabble English. Tylko teraz w zestawie promocyjnym.
Blask tysiąca es em esów czy deszcz tysiąca minut? Każda prognoza jest dobra w krainie Orange na kartę.
Wadowickie kremówki papieskie. Ulubione ciasto wszystkich Polaków. Zaatakowały cię gorączka, ból? Nie daj im się. Aspirin C firmy Bayer dzięki unikalnej formule rozprawi się z pierwszymi objawami przeziębienia, a witamina C wzmocni twój system odpornościowy. Silniejsza niż przeziębienie. Aspirin C. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. A kiedy dokucza ci również zatkany nos, weź Aspirin Complex z dodatkowym składnikiem udrożniającym.
A jak doładuję?
To upolujesz nowy telefon. Na przykład taki. Samsung Wave.
Oż ty, z dotykalskim ekranem i aplikacjami w systemie bada?
W miksie na liczbę doładowań za złotówkę.
Zastrzeliłeś mnie.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Jak każdy, zaczynam dzień od kawy. Mm. Bo ta kawa budzi mnie. Jak każdy, lubię sobie czasem pomieszać.
Jak każdy. Ciężko pracuję. Jak każdy. Lubię pić dobrą kawę. Woseba. Ta kawa kusi mnie.
Wydarzenia, Dorota Gawryluk. Beata Grabarczyk, witam Państwa.
Najważniejsze informacje ze świata polityki i gospodarki. Niewyczerpane źródło wiedzy o Polsce i świecie. Nasze kamery są wszędzie tam, gdzie dzieją się rzeczy wielkiej wagi. Zawsze fachowy komentarz. Najlepsi dziennikarze. Oglądaj najbardziej rzetelny serwis informacyjny i bądź na bieżąco. Wydarzenia. Codziennie o dwudziestej czasu polskiego w Polsacie dwa.